Siema, siema. Z tej strony Snocker. Zapraszam na kolejny odcinek Luźnego Huncika z Ziomeczkiem. Medyka.
Biegniemy od razu na ten budynek.
A co to? A, to jest desale.
I patrzymy tam na lewo. Bo pamiętasz, jak oni nas wtedy tu zrobili, nie?
Ta.
Trzeba tu od razu za tym budynkiem i na, na to patrzeć i tutaj trochę na tyły tego budynku.
Że myśleliśmy, że jesteśmy na tym, na... Jak to się nazywa?
No i tu chyba będą podbiegać albo stąd.
Bo oni zaczynają tam, pamiętasz?
No właśnie nie wiem, czy oni tam zaczęli, ale chyba tak jakoś tak.
Tam zaczynają, mówię ci. Oni tu zaczynają i oni mogą biec tu na nas na prawo, albo na wprost.
Ej, lecą tam. Dostał. Dostał, na tym jest. Za tym krzakiem.
Zabiłem! <laughs> Ale głowę jebłem!
Zabiłeś go?
Ale chwała Bogu, że to nagrywam, ja pier...
Ej, dobra, gdzie on leży, gdzie on leży, bo on chyba jest sam.
Tam gdzieś.
O, jest, wstał, no. No, dostałem od niego ten. On ma jakiś łuk. Albo krwawiącą. O, dobrze. Dostał. No, nie, nie żyje. Nie żyje od mędy. Nice. Ale jakieś inne już na, nawalają do nas.
Za ciuchcią. Za lokomotywą jest jeden na pewno.
No, są za ciuchcią.
To kurwa, czy to...
Ktoś tu rzuca.
Ale nieźle rzucił tym dynamitem.
O, zombiak do niego. Zombiak go dojeżdża. O, jest. Wy, wykurzyłem go trochę. Kurde, uciekł. Dostał, dostał, tam jest z tyłu.
No szkurna, oddawaj mi moją broń. Cześć,
Oj, dostałem od niego.
A gdzie on jest?
No, dojeżdża mnie. Na mnie jest. Tam był, tam był, za tym budynkiem.
Dobra.
Doszło ode mnie, a potem chciałem go trochę... Nie wiem, się za chwilę oczywiście amunicja skończy.
Mi też trzeba wziąć ten... Y, ammo wziąć.
Ej, dobra, ja, ja sobie zlutuję tego, tego gościa.
Tu jest dwójka w ogóle.
To wezmę trującą. To jest dwój... Ej, tu jest dwójka. Aha, bo mu ziomeczka zabiłeś faktycznie. Ej, no to lutujemy.
A ja... Ja nie wiem, czy ja go tą mędą zabiją, czy oni go w plecy dojebali, no.
Mędą, nie. Je, jednego mędą, a jednego zabiłeś normalnie, a drugiego mędą zabiłeś, bo ja go trafiłem.
Mendo. Abyś ty widział ten strzał, Tymon, no kurna. To sobie zobaczyć na YouTubie. To był strzał godny Boga, ci powiem.
No.
Trzeba tego następnego, bo on jest chyba sam. I on był tam, ale on mi uciekł, on dostał ode mnie.
Nie, oni są w dwójkę. Chyba. A, a może nie.
Oni są w dwójkę, nie? Ja go tak przez tą tą, kurde, ja musiał amunicję znaleźć.
No mi się w dwójkę, że oni są, wydaje, wiesz?
Mo- mogą być.
Tu masz ammo. Ammo tu jest.
Ej, właśnie, no, to jest niepotrzebne. Mam lipę ze mną. O kurde, i tak dwa pociski, ale dobra, zawsze coś.
Jest po drugiej stronie.
Jest po drugiej stronie?
Ta.
O! Ej, strzela, on stąd strzela.
Gdzie go widzi?
Stąd strzela gdzieś. No jest, jest, jest.
Kurwa, tego s...
Tu jest, no. Ej, nie wierzę, trafił mi w głowę nagle. On ma, on ma tego zwykłego, ten. Może w niego wjechać, bo on jest tu na prawo od razu. O, widzisz, widzisz? Jest dwójka. Oni są we dwójkę tutaj. A nie jeszcze mi rzucić. Są w tym domku, no. Kurde, ja tak leżę, tak mi trafił z tego. On ma zwykłego Winfielda. Jest w środku tego domu. Za tym domem. No, nice, trafiłeś go, nice.
Raz. Dwa.
Nice, do głowy.
No, no.
A i do środka cię wycykam.
Nawet go nie zauważyłem, co nie? A, skurwiała kopalnia La Plata, no.
A wiesz co, wolę niż kurczarkę. Ale jest fajne miejsce.
No to też prawda.
Tam raszują stąd?
Ale uwaliłem typa. Tam.
Gdzie? Tam?
Tam. Jakieś głowy mi dzisiaj siadają, że to...
No tobie tyle ci dzisiaj z tym nowym faktycznie.
Mm. No trochę fartownia, no.
Tu w środku, tak?
W środku.
Leży, no. Nie wiem, czy ma ziomeczka.
Wiem, że jak nie ma tego...
Tam jest gdzieś. Oj, za nami.
Da, tak jest save by go złupić.
Jest, jest. On ma coś dobrego? Ona też Springfielda.
Bo ja go palę.
Ej, skąd nawala? Ej, od... Ej, oni od nas chyba nawalają. Ja wiem, oni od nas nawalają. Tam są. Widzisz ich teraz? Ja też, ja ich widzę święci i teraz ich dojadę.
A. A tam są. <clears throat> A nie muszę widzieć, jak mi zaznaczyłeś, to już.
Oni, oni mogą ten. Oni mogą teraz tu podejść, więc uwaga. Ja zmienię pozycję, bo się trochę zesram.
A nie, a byli za skałą, czy...
Tu byli, nie? Ale tu dosłownie był w tym punkcie. Ktoś tam... O! Tu jest cwaniak.
A jaką łeb nie dostał? Dostał raz. Aha, oczywiście. Ja dostałem dwa razy, on dostał dwa razy, a ja dostałem raz i... Ej, no ile on ma życia? On ode mnie dwa razy dostał, a od... ja od niego oczywiście w głowę od razu dostałem. Ja mam dzisiaj pecha.
Ja go chyba... Chyba się położył.
Jeszcze dwa razy dostał od ciebie. No padł.
<clears throat> Albo ja go zabiłem, albo tamci stamtąd.
Wiesz. O Jezu, jeszcze się źle uleczyłem.
Jest znowu.
No jest, jest, on, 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 on jest sam. Ej, no nie wierzę, że jeszcze nie dostał.
<clears throat> No ile razy oni podostawali?
Oni są we dwójkę.
Za dziewiętnaście, za siedemdziesiąt dziewięć, za osiemdziesiąt.
I oni są we dwójkę.
No to jest... Możesz mi podnieść, ale leżę za skałą.
Wiem, ale ja nie wiem, jak on, on nie dostał.
Ładny strzał. No on się schował. No już go...
Wiem, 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 ale niech krwawi, nie ginie. Się boję, że ci się tu nagle zrespią kampery jedne. A ty leżysz za tym. Nice. No dobra, zabił ktoś ich. Ja tam wjeżdżam. O Jezu.
To ja muszę przeładować.
Jeszcze tak spadłem, że...
No biegnij, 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 biegnij. O ja pierniczę, na ostatnią chwilę tu biegłem. Są tu ich trupy? Nie ma ich.
Ej, tu ich leży. Ich tyle leży. Ale ty sobie wziąłeś tego Sentinela.
Ja jestem zbyt greedy chujem.
A dobra, dobra. Oj! Jest, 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 jest. Się uleczył.
Tu ci zdrowie odnowi. Chodź tu. Tu zdrowie całe ci odnowi.
Ej, faktycznie.
No. A był tam, on jest tam. Tu na prawo i na dole, tam w takim oknie, tam tym takim łączniku, o.
Gdzie jest?
Tym nie, o. Ładny strzał. Możesz mnie spróbować podnieść.
Dobra, teraz zdechniesz, śmieciu.
Ładnie.
Tamten zdechnie.
Ha!
Widzisz?
Zdech.
Tamten zdechnie. Ja idę, ja idę do niego. On na stówę jest je, ziomeczkiem tamtego. O no, już, już leci. Nie wierzę. Zabił mnie z Romero.
Zabiłem go.
O dobra, ty go zabiłeś. Jeszcze jest jakiś. No nie wierzę.
No nie zdąży... Mm.
O, kurde, zjebaliśmy, bo tutaj trzeba tak podejść. Możemy jeszcze podejść tutaj za ten las i wiesz jak zrobić.
Ta. Tak, zróbmy.
O, tam są już, tam gdzie jakiś celuje gościu. Dostał. Tam ucieka na, na daleko. Gościu się, gościu się szkampił przy drzewie.
<laughs>
Ja go wyczaiłem i dostał ode mnie. Tam, tam liczę, on już w znaczniku by poszedł y, głębiej.
No a mamy strzelby, więc trzeba ich podjechać.
Się skitrał się leczyć. O, tu jest, tu jest. Dostał. Ja mu rzucam mędę. O, nice.
Leży. Ale jest drugi.
Jest drugi, no. Tu jest. Leży. Leży, spadł od tego.
Jest trzeci. Tam jest trzeci.
Tam jest, no. Menda do niego poleciała w ogóle. Gdzie go masz?
Leży.
O, nice.
Kolejny za nami.
Oj. Ej no, kurde, ja się zblokowałem.
Szkuwa, ile tu jest tych...
Kurde, chciałem zlutować.
Ja też. Przepraszam.
Te polecieli do nas. Ej, jeden się wykrwawił, bo ty go trafiłeś i ja go ten.
A ty co miałeś? Ty miałeś chujstwo, typie.
Ja nie wiem, gdzie oni są.
Tu jest jeden.
Jest jeden, no tego zabiłeś, ja na niego...
Ale to ty zabiłeś dwóch, ja jednego, ta?
Nie, ty zabiłeś dwóch.
A, okej.
Tamtego Menda w ogóle zdążyła do, dojechać. Jak bo nam chciał zrobić trochę nas oflankować. Gdzie masz tego drugiego?
No a gdzie jest?
On tu.
Ten gdzieś tu leżał. Albo tu?
Tu leży. Tu. To nie wiem co on...
On miał coś...
A, on miał snajpera. Ej.
Szkurwa, no nie, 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 to trzeba ich zabić.
Nie, nie, trzeba ich, trzeba ich zabić, bo oni...
Przynajmniej, że ten skurwysyn nie umie strzelać.
A skąd on strzela? Tu. Z wieży on strzela.
Tam jest.
Tam jest. Czekaj. A lutuj go, ja celuję.
No, bardzo zlutowany.
O, jest, jest, jest. Kurde, prawie go dojechałem. Ej, gdzieś nas tu podchodzi. Dostał ode mnie z tego. O, położyłem tamtego. Z lunety.
Nice. Kurwa, łuki katana.
Nie mogę z tego. Gościu tam leży teraz. Ciekawe, czy ktoś go podniesie.
Trzeba go dojeżdżać.
Ja, ja tam poceluję tego, zlutuję se tego.
No ja dojadę, żeby ewentualnie taki skurwysyn sam nie wstał.
Już tam podejść to. On tam, on tam leży generalnie. Nie widzę, żeby ktoś do niego biegł.
Ja biorę moją strzelbę też. Leży?
Leży. Ja go palę.
Podpal go, no. Albo, a, szkoda. Ja bym sobie go zlutował.
A no tak, już chyba zapomniałem.
Ale, ale dosłownie, wiesz co, on grał sam, bo on był jakiś głupi. On dosłownie dostał ode mnie i potem, i potem stał się leczył. <laughs> A dostał ode mnie z tej tej.
O, trafiłem.
<laughs> Z tej lunety takiej, wie, wiesz czego, nie?
No wiem, on strzelać nie potrafił, no przecież...
Nada.
No nie wiem, mógł bardziej przycelować ten pierwszy strzał, żeby być pewien, że nas trafi, jak my się zatrzymaliśmy i zaczęliśmy lutować. Jakby wiesz, jakby ze spokojem przycelował, wywalił jednemu z nas głowę.
No właśnie, nie? No, on ma, miał nowego łowcę. Gdzie oni są? A, żuka.
Żukami chyba są gdzieś tam. Gdzieś tam są skurczybyki.
Jest na górę.
Jest? Do góry?
Lata żukiem, no. Więc uważaj, jak on cię trafi. Nie będę jak on wrócił. No, rozwaliłem jednego żuka.
No kurwa, tu jest żuk na żuku.
Leci drugi. Ale zabija następnego.
Ile zabiłeś tych żuków?
A lata ich. Dwóch, dwa.
Nie jest tu skurczybyk.
Nie? A jest, no. Kurde, dostał. No chyba zabił ten.
Ale mam lagi jakieś, kurna. Muszę zobaczyć, dlaczego mi tak laguje teraz.
Jak gościa trafiłem, ale oczywiście przeżył. Ja, ja rozwalam to. Ale rzuca tu coś, więc uwaga. No wiedziałem.
No nie wierzę, że mnie zabił tym dynamitem. Ale go przytrzymał. On ma też coś aka strzelbowego i tam jest na prawo.
Dobra. Miał.
Kurwa, ty...
Nic to sam. Tutaj. Stał sam przed chwilą. Widziałeś ten? Ten, co go zabiłem. Chyba nie.
Przeładuj sobie strzelbę.
No czekaj. Trzeba go ten. On jest ziomeczkiem z tym, co ten. Dostał, no.
Rzuć mu mędy albo coś, dynamit, o. No ładnie, zabijesz go. Nice.
No właśnie, dziękuję, do widzenia. Kurde, ale ci jeszcze żyją.
No nie masz już czym.
Nie!
O, ale ku... Ładnie. Zobaczcie tu wszyscy.
<laughs> Widziałeś to?
Wszyscy. No, a możesz mnie podnieść.
No czekaj, kółeczko.
No weź mnie po...
Nie. To nie jest najlepszy.
Nie no, ziomeczku, no. Nie, no nie.
To nie jest najlepszy.
Ale chyba, ale...
Widziałeś go wcześniej?
Ale... No dobra, już mnie możesz podnieść, skurwysynie.
No dobra, teraz się już podniosę.
Ale na Boga ci przysięgam, że jakbyś, że jakbyś go nie podniósł, jakbyś mnie najpierw podniósł, a nie to, ja bym jak dzida wystartował po tego Mosina.
A chyba będzie Dolce leżał. Ja wiem, że ty byś wystartował po niego.
I chuj, że go zabiłeś.
Ej, ale widziałeś, jak ja dobrze za tymi drzwiami, to było takie smart, że ja za tymi drzwiami się skampiłem.
No ładnie, ładnie.
Tu masz baterię, jakbyś chciał. Za tymi drzwiami i on nie wiedział i dosłownie się idealnie wy-, wychyliłem jak ten.
No nie, no wziął Mosina. <laughs>
Wiesz, żeby on, bo on od razu się wychylał, bo on chciał mnie zabić, jak ja tam... A tego jak idealnie dojechałem. W ogóle nie wiem, czy chcesz tego lemata, czy chcesz... Yy... Mogę ci kilofota dać.
Ja chcę tego Mosina. Ja chcę Mosina.
Ja nie mam nic innego, ale tamten jeden miał mako w ogóle, jakbyś chciał.
No wezmę, wezmę sobie jakąś...
Ja na samego.
Muszę ich poznajdywać. O, tu leży.
Nie ugasuje.
Co ty... A ty ich na schodach złupiłeś?
Eee, no właśnie nie wiem. A nie. Idealnie. Jeszcze miałem pełne te, a ja już mam czterysta. Mam tego. To jest terminus. A tego nie mogę kupić.
Ja wyrzuciłem Terminusa.
Właśnie tego jeszcze mogę kupić. Pajączka.
A dlaczego ja tak mało dos... O, ja nie mam...
Też mało, ja mam pięćset.
Ja nie mam...
Ja mam szabrownika. Nie masz, nie, nie, nie masz.
Ja nie mam szabrownika, nie wziąłem, jak debil.
O,
Ale bym miał hajs teraz.
ja mam pięćset.
Ja mam czterysta, no, trzysta pięćdziesiąt.
Ej, w ogóle sześć minut.
No a to co, zliwamy.
Ale ładnie.
Można się jeszcze tu po boku przejść.
Ładnie poszli. Ładnie poszli. Ej, czekaj, tego jeszcze mogę złupić.
Hmm, ktoś tu jest? Nie ma, nie ma.
No kurde, Mosin Nagant.
Ty kurwa, ja mam mało życia.
Tyknąłem się marihuaninę.
Widzę właśnie. Straciłeś pasek?
Nie. Ale zresztą i tak to nie jestem.
Masz.
Ja się zagłosuję.
To i tak byś... To mam jeden pasek, skurczybyku.
<laughs> Masz jeden pasek? Ale ich położy... Ej, my to znowu wszystkich wyjechaliśmy. Tylko tej, tej jednej drużyny.
Oj ci w dupę.
Zaraz się jeszcze zabija się.
O, ja też radę. Mam jeszcze dynamit odpalić.
Ale lepiej. Dobra. Lecimy w śmieci. Kurde, tak co jak w tamtej. Ej, co to jest za ten? Dolne wesele?
Dolna.
Lecimy tutaj na ten?
Na prawo?
Na prawo, no. Wiesz, jak oni się respią. Za ten budynek bym poleciał.
Ta.
Trzeba iść z dobrej strony.
Moje.
Jak im zrobisz dobre plecy? To jest zombie, jak ja już myślałem, że typo stoi na A F K.
Ty, ty jest typ czy zombiak? Nie, typ.
Ty? Gdzie?
Tam jest, ale nie trafiłem, fuck.
Tu jest jakiś typo.
Tak, no tam gdzie zaznaczyłem.
No nie wierzę, typo się kampi z mar... Ale jak on szybko strzelił z tego maratona. Tu jest, no. Tu się kampi. Ja nie mogę. O, siedzi. Nice. No jak on nie dostał teraz? Rzucaj mędę. Rzucaj za to i może biec po, pode mnie, bo on zginie teraz. No, dawaj, podnoś. Ej, ej, co za cwaniaku tutaj? Ej, no jak on szybko z tego maratona napierdala.